Witam Was serdecznie, z tej strony Bogdan. W tym filmie pokażę Wam, w jaki sposób lutować przewody typu linka, typu drut za pomocą dwóch różnych lutownic, oporowej i transformatorowej. Tak więc oglądajcie. Ktoś zada pytanie, jakiej mocy lutownicę kupić. Jeżeli chodzi o lutownicę transformatorową, do większości przewodów, miejsc lutowania 75-100 W tego typu lutownica polska Lutpol, Lutola będzie idealnym rozwiązaniem. Marketowe za 20-30 zł, zapewniam Was, że będą Was tylko i wyłącznie denerwować, tak więc warto kupić sobie jedną taką porządną lutownicę, a na pewno na lata Wam będzie bardzo szybko lutować. To jest bardzo istotne, że wystarczy przycisnąć i dosłownie w kilka sekund mamy tutaj mega gorąc, już możemy lutować. Tak więc to jest zaleta. Przy transformatorowych, tych tanich z marketu, to musimy czekać niejednokrotnie 10-15 sekund, żeby w ogóle się rozgrzał grot, mimo że nawet grot byśmy wymienili na inny, nie sprawdza się, a często nie lutuje poprawnie. To znaczy my sobie tu lutujemy, rozgrzejemy miejsce lutowania i po chwili przestaje grzać. I się zastanawiamy, o co chodzi, mimo że przycisk mamy wciśnięty. Tak więc naprawdę warto kupić sobie taką lutownicę, około 70-100 zł kosztuje, a na lata będzie w porządku. Jeżeli chodzi o lutownicę oporową, i teraz kwestia jest taka. Lutownice oporowe bardziej są do precyzyjnego lutowania, tak jak tu zresztą widzicie grot. I teraz kwestia jest taka, że 30-40 W takiej mocy lutownica wystarcza do podstawowych lutowań, czy to przy płytkach drukowanych gdzieś jakieś miejsca musimy ze sobą zlutować, bo im mocniejsza mogłaby popalić po prostu miejsca lutowania. Chodzi o to, żeby precyzyjnie. I ona także wystarczy 30-40 W do lutowania przewodów elektrycznych o niezbyt grubej średnicy, czyli takie jak w samochodzie występują. Grube przewody występują w samochodach raczej tylko w tych miejscach, gdzie mamy spory prąd, czyli jakieś grzałki od na przykład tylnej szyby i tym podobne. W większości są to chudziutkie, cieniutkie przewodziki. Tak więc 30-40 W wystarczy jako podstawa, chyba że będziemy grubsze przewody lutować, to w takim wypadku możemy kupić sobie jakąś 60, ewentualnie 80, ale no, kwestia potrzeby, no w większości wypadków 30-40 W zapewniam Was, że wystarczy. Oczywiście obydwie lutownice podłączamy do prądu i pracują sobie one na prąd. Lutownica oporowa ma tą taką drobną jakby wadę, że ona jest cały czas gorąca i trzeba uważać, gdzie ją odkładamy. Zawsze ją odkładamy na metalowe jakieś miejsce, ewentualnie do specjalnego takiego uchwytu. Nie kładźmy na blacie gumowym czy jakimś innym, ponieważ możemy uszkodzić blat. Oporowa ma właśnie taką drobną jakby wadę, ale też i zaletę, bo jest cały czas gorąca. Tak więc dobrze mieć dwie takie lutownice i przyda się jedna do jednych czynności, druga do drugich. Każdy sobie sam wypracuje pewną praktykę. Co będzie nam przydatne oczywiście przy lutowaniu naturalnie, że spoiwo lutownicze, którym będziemy spajać obydwa przewody, czyli je ze sobą złączać, lutować. No tak jak widzicie, żeby je ze sobą zlutować, spoiwo będzie konieczne. Jako że w tym spoiwie lutowniczym najczęściej już jest topnik, to nie będziemy potrzebować zbytnio kalafonii czy też pasty do lutowania. Chociaż oczywiście warto takie rzeczy sobie kupić, które ułatwiają lutowania bardziej takie precyzyjne. Tak więc tego typu spoiwo musicie mieć. Przyda się oczywiście zestaw koszulek termokurczliwych tego typu, kosztuje to parę złotych, różnego rodzaju średnice, tak abyśmy mogli nasze przewody ze sobą ładnie złączyć w ten sposób, czyli żeby nie było gołego miejsca lutowania, tak jak tutaj widzicie, tylko żebyśmy mogli to ładnie zabezpieczyć koszulką termokurczliwą i jak sami widzicie, wygląda to znacznie lepiej. Przyda nam się tu oczywiście coś takiego jak zapalniczka lub coś innego, co możemy podgrzać. Chodzi o to, żeby po nałożeniu tej koszulki na końcu delikatnie rozgrzać, nie spalić, tylko rozgrzać miejsce, a koszulka się kurczy. I tak wygląda, jak widzicie, miejsce lutowania. Czy coś jeszcze, czy coś jeszcze, czy coś jeszcze. Przyda Wam się coś takiego jak trzecia taka łapa. Można kupić takie coś na Allegro. Precyzujemy sobie tutaj ustawienie, wkładamy sobie przewód, zobaczcie, ciach, czy tam przewody, ciach. I do pobielania na przykład kabli. Kabli raczej w samochodach nie znajdziemy, ale powiedzmy, że jeżeli chcielibyśmy też ich kable, to znaczy przewody typu drut ze sobą łączyć, to możemy też właśnie w takim uchwycie, ale w większości będą to linki tego typu, właśnie druciki i znacznie łatwiej będzie nam się wszystko lutowało precyzyjnie. Dobra, myślę, że możemy zabrać się w końcu za lutowanie, ale jeszcze zanim będziemy lutować, co nam się przyda? Nożyk. Nożyk się przyda do ściągania izolacji. Oczywiście możemy korzystać z różnych automatycznych, ręcznych obciągaczek do izolacji, tak żeby ściągać tą izolację z przewodu niebieską, czy jakąkolwiek będzie, ale nożykiem robimy to bardzo szybko i większość osób jednak tego nożyka używa. Jakieś szczypce do przycinania przewodów naturalnie też nam się przydadzą, tak żebyśmy mogli sobie bardzo szybko dany przewód, zobaczcie, przyciąć. Równiutko, bez nożyka. Nożykiem możemy sobie krzywdę zrobić. Pamiętajcie z nożykiem, żeby nie używać w stronę ciała, w stronę siebie. Zawsze od siebie używamy nożyka. Jeżeli już, taka uwaga, bo sporo osób krzywdę sobie robi nożykiem. Alternatywą do lutowania są złączki typu wago, złączki typu takie właśnie kostki elektryczne, jednak nie są tak pewne jak lutowanie, no i zajmują znacznie więcej miejsca. No i profesjonalnie to raczej nie wygląda, jak złączkę sobie taką gdzieś zastosujemy. No ale oczywiście kto jak woli, ja jednak polecam lutowanie. Chwila więcej roboty, ale na długo będziemy mieli święty spokój. Czy coś jeszcze? Nic, zabieramy się za robotę.
Ok, zabierzmy się teraz za lutowanie. Spójrzcie, jak lutować przewody elektryczne. No oczywiście mając przewód tutaj, co będzie nam potrzebne? Przewód sam i samo lutowanie to nie jest zbyt dobry pomysł, bo jak sami widzicie, niezbyt to estetycznie wygląda, no i może sprzyjać zwarciom. W związku z czym musimy zabezpieczyć miejsce lutowania potem, więc wybieramy sobie z naszych koszulek termokurczliwych, warto taki zestaw za kilka złotych sobie w sklepie elektrycznym kupić. Wybieramy kolor, jaki chcemy, bo mamy średnicę w różnych kolorach różne. Tak więc ja wybrałem sobie tutaj czarne i dociąłem sobie taki kawałeczek za pomocą zwykłych tutaj obcinaków. Tak więc dociąłem sobie z zapasem. Mniej więcej wiem, ile takie miejsce lutowania przy danej przekroju musi wynosić. Tutaj około, to jest jak widzicie 2 cm, ale spokojnie może być i mniej. No tak więc ja tutaj, jak widzicie, z takim zapasem sobie dociąłem. Dobra, nakładamy jeszcze na nieobrobiony przewód tą koszulkę i niech ona sobie tutaj jest. Potem będziemy mogli nałożyć na miejsce lutowania i nie będzie tego miejsca lutowania widać, wszystko będzie fajnie wyglądać. Tak więc, o zobaczcie, tak jak tutaj, nałożymy i podgrzejemy, ale to potem. Teraz skupmy się na lutowaniu. Musimy ściągnąć izolację na przynajmniej centymetr, a najlepiej 2. Lepiej z zapasem, jeżeli mamy taką możliwość. Jeżeli mamy w instalacji elektrycznej naciągnięte przewody, to nie mamy co lutować tego. Będziemy musieli dolutować tutaj kawałek przewodu tak, żeby zachować pewien luz przewodu w instalacji. Jeżeli byśmy teraz mieli tak naciągnięty i tak na siłę tutaj lutowali, to może być sytuacja taka, że to się zerwie albo tu w miejscu lutowania, albo w innym miejscu instalacji elektrycznej. Tak więc wtedy musielibyśmy tu kawałek przewodu sobie dolutować i miejsca lutowania byłyby dwa, więc dwie termokurczki albo jedna długa musielibyśmy sobie nałożyć i podgrzać na końcu. Tak więc zwróćcie na to uwagę, co będziecie lutować, żebyście nie zrobili tak byle jak. Dobra, ściągamy teraz izolację. Izolację możemy ściągać sobie za pomocą nożyka, czyli po prostu przykładamy, zobaczcie, przekręcamy z 2-3 razy, delikatnie, jeżeli jest ostry nóż i ta izolacja już zaczyna być taka luźna. Lepiej, słabiej tą izolację ściągnąć, a potem ewentualnie paznokciem czy tam nożykiem, o, w ten sposób ściągnąć, bo nie będziemy żadnej żyłki z tego tutaj przewodu razem wyciągać. Najgorsze jest, jak za mocno dociśniemy, to wtedy będzie tak, że ściągniemy izolację, ale ściągniemy też kilka żyłek. Powiedzmy, że ich jest 30 czy 20, to zostaje nam to potem 15 czy 10. No i jak sami wiecie, no to już nie będzie dobre rozwiązanie. Po prostu będzie mniejszy przekrój przewodu. I to samo robimy z drugim. Ściągamy z zapasem, zobaczcie, naciskamy delikatnie i góra, dół, góra, dół. I delikatnie, nie chodzi o to, że mocno. O, w ten sposób i zobaczcie, ściągamy izolację. Tutaj już jest ściągnięta i z drugiej strony to samo. Ok, możemy zdejmować. Zobaczcie. Nie ma ani jednego drucika i o to chodzi. Jak teraz te przewody ze sobą połączyć? Można wsunąć jeden w drugi, zobaczcie, w ten sposób. Widzicie? Perfekcyjnie to samo w siebie wchodzi. Zobaczcie sobie jeszcze raz. Wsuwamy.
Tu nie trzeba nic palcami nawet rozszerzyć, samo w siebie wejdzie, widzicie? I w ten sposób, jak już wejdzie nam to, o, w ten sposób skręcamy. Spójrzcie. Skręcamy i tak skręcamy, żeby to było już o jak najmniejszej średnicy i dobrze skręcamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Może teraz będzie lepiej widać. Nie ma tu żadnych odstających elementów, więc jeszcze sobie skręcimy. No i teraz co nam się przyda? Przyda nam się teraz trzecia łapa, tylko nie taka ludzka, tylko na przykład coś takiego. Chwytamy sobie nasz przewód. Zobaczcie, wygodnie. Kosztuje taki element około 20-15 zł, nawet może 30, ale bardzo ułatwia kwestię lutowania. Jeżeli lutujemy raz w roku, to nie będzie nam to potrzebne, ale jeżeli częściej, to naprawdę warto. I teraz spójrzcie, będziemy lutować. Niektórzy z Was jeszcze nie lutowali albo dopiero się uczą. To co będzie potrzebne? Oczywiście jedna z lutownic. Weźmiemy sobie najpierw transformatorową lutownicę. I jak lutujemy? Nie lutujemy w ten sposób, że spoiwo tu dajemy na naszą końcówkę i z niej spływa na miejsce lutowania, tylko podgrzewamy przewód. Przy dobrej lutownicy, tak jak tutaj, to jest dosłownie kilka sekund i już tutaj ten przewód będzie gorący. Nakładamy tutaj delikatnie nasze spoiwo, ono tutaj wpłynie pomiędzy te żyłki i lutowanie jest zakończone. Nie możemy zbyt długo trzymać takiej mocnej lutownicy 100-watowej, ponieważ tu dookoła, jeżeli chodzi o tą izolację, ona się po prostu popali. Tak zrobić nie możemy. Więc zobaczcie. Przykład, ja nacisnę przycisk. Zobaczcie, przyciśniemy, żebyście dobrze widzieli. O. Dobra, naciśnięty przycisk dosłownie 3, 4, 5 sekund, już jest gorący i zobaczcie, jak to szybko się topi. Ok, chodź tutaj. Już wynika nam tutaj. Zobaczcie. Ten przewód sam wpija. Już jest gotowe. Ten przewód sam wpił się, że tak powiem, w te spoiwo. Albo inaczej. To spoiwo wkleiło się niemal tutaj w cały ten przewód. Ile to trwało? Kilka sekund. Wystarczy podgrzać miejsce lutowania i przyłożyć nasze spoiwo. Jeżeli byłaby to lutownica bardzo kiepska, no to w takim wypadku czasami będziemy tu trzymać, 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 bo bardzo wolno będzie rozgrzewać. Dlatego lepiej mieć troszeczkę lepszą lutownicę. Chodzi o to, żeby szybko poszło i na końcu dmuchamy. Zobaczcie, jak to wygląda. Myślę, że Wam się to wszystko podoba. I o to tutaj chodzi. Sam długo nie umiałem lutować, nauczyłem się jakiś czas temu i teraz to naprawdę dobrze wychodzi. Przewodność jest pełna, nie ma tutaj żadnych problemów. I na końcu, spójrzcie, nakładamy naszą koszulkę termokurczliwą w ten sposób. Zobaczcie. I wystarczy teraz podgrzać. Zobaczcie, jak to będzie wyglądać. O, w ten sposób może tak zrobić, żebyście dobrze widzieli.
O, tak. I bierzemy naszą zapalniczkę. I spójrzcie od spodu. Nie przypalamy, tylko podgrzewamy. Spójrzcie, co się dzieje. Podgrzewamy i obserwujemy naszą termokurczkę, co się z nim dzieje. Od prawej strony, zobaczcie, zmniejsza swoją powierzchnię i zobaczcie, co się dzieje. Przesuwamy się. Ona się po prostu kurczy. Idziemy od jednej do drugiej strony. Dzięki temu, zobaczcie, nie przypalamy, tylko podgrzewamy. Gotowe, koniec zabawy. W tym momencie mamy nie dość, że zlutowane nasze połączenie, to i zabezpieczone przed ewentualnymi korozjami czy jakimiś tam problemami na przyszłość, a i przy okazji wzmocnione właśnie tą termokurczką. I jak Wam się to podoba? Oczywiście znacznie lepiej niż samo lutowanie. Tak więc polecam Wam ten sposób lutowania. Oczywiście jeszcze, tak jak obiecałem, pokażę Wam, jak to zrobić za pomocą oporowej lutownicy, która czeka w pogotowiu. Więc ta sama sytuacja. Kroimy nasz przewód. Ciach. Ściągamy izolację. Lepiej z zapasem, zawsze można potem przyciąć. Przyciskamy delikatnie. Kręcimy, ściągamy. Zobaczcie. Tutaj, o, już jest. Raz, potem dwa. I już jesteśmy niemal gotowi. Zobaczcie. Ok, lutownica jest już rozgrzana, około 3 minuty już jest do prądu podłączona, więc jest po prostu gorąca i czeka na lutowanie. Odłóżmy bezpiecznie i mamy tutaj nasz przewód. Jeżeli nie chcemy tego miejsca lutowania mieć aż tak szerokiego, jak na przykład tutaj mieliśmy, oczywiście możemy przyciąć sobie tutaj przewody albo zdjąć mniej izolacji, ale chcę Wam to pokazać, więc pokażę Wam na takim większym tutaj elemencie. I znowu potrzebujemy termokurczkę, nie zapominajmy o niej, ponieważ ona znacznie ułatwia nam życie przy lutowaniu, więc znowu bierzemy sobie termokurczkę, ile będzie jej trzeba, patrzymy na przewód, na pewno będzie krócej, więc tyle, przycinamy w ten sposób, nie nożykiem, bo ponaciągamy, źle to możemy przyciąć. Zobaczcie, nakładamy sobie, czy to wcześniej, czy teraz, odkładamy na bok i co? I teraz ze sobą przewody chcemy złączyć. Zobaczcie, wkładamy sobie jeden w drugi, o, teraz będziecie dobrze widzieć, wkładamy sobie jeden w drugi, w ten sposób, nie musi być perfekcyjnie, o, w ten sposób ciach i skręcamy. Skręcamy, zobaczcie, po prostu skręcamy. Tak skręcamy, żeby nic nam nie odstawało, żeby powierzchnia była maksymalnie skręcona, równa, żeby żadne druty nam nie wystawały. Dzięki temu potem po lutowaniu to wszystko będzie miało małą objętość i przy założeniu termokurczki wszystko będzie wyglądać bardzo dobrze. Dobra, jesteśmy gotowi. Spójrzcie, jak to wygląda z bliska. Myślę, że wszystko widzicie.
Jest równo, można jeszcze dokręcić. I w tym momencie co? Bierzemy sobie naszą trzecią łapę. Znowu wkładamy sobie ciach. Tutaj ciach. O, w ten sposób napnijmy sobie leciutko. O tak, dobra. Dzięki temu będzie nam lepiej się lutowało. I zabierzmy się teraz za lutowanie naszą oporową lutownicą. Podobna sytuacja, spójrzcie, tu sobie ustawimy ostrość tylko. O, tak żebyście widzieli dobrze wszystko. Ok, przykładamy sobie gorącą lutownicę, tutaj 40-watową oporową od spodu. Zobaczcie, w ten sposób. Czysty grot oczywiście musi być, nie może być brudny. Chwilę czekamy, tu musimy troszeczkę dłużej poczekać niż przy transformatorowej 100-watowej. I po około 5 sekundach możemy już delikatnie sobie, zobaczcie, przyłożyć spoiwo i powinno już nam się wpajać w przewód. O, już jak widzicie się wpaja, zobaczcie. Wystarczy delikatnie przyłożyć. To spoiwo ma już topnik, więc nie musimy tutaj korzystać z kalafonii. Ok, koniec. Chwilę czekamy, dmuchamy. Ok, i połączenie jest gotowe. Jak sami widzicie, według mnie bardzo dobrze wszystko wygląda. Teraz oczywiście ściągamy tutaj z łapy, nakładamy sobie naszą termokurczkę. Tak równiutko w miarę. Znowu łapka się przyda. I podgrzewamy od jednej do drugiej strony. Spójrzcie. Nie palimy, tylko podgrzewamy od spodu. Na przykład od prawej do lewej. Jeszcze chwilę. Zaraz się termokurczka zacznie kurczyć. I fajnie. O, już widzicie, co się dzieje. Zobaczcie. Nie palimy. O, w ten sposób. I sami możecie ocenić efekty. Moim zdaniem jest perfekcyjnie. Tak więc, jak widzicie, można korzystać z jednej czy z drugiej lutownicy. Nie musi to być żadna lutownica oporowa 60-100 W. Spokojnie, nawet i taka 30, 40 sobie radzi z lutowaniem. Czy to transformatorowa, czy to opornościowa. Oporowa, przepraszam. Z mojej strony to tyle. Mam nadzieję, że już teraz każdy z Was bez problemu sobie poradzi. Pamiętajcie, dobra lutownica to podstawa, spoiwo lutownicze z topnikiem i już jesteśmy prawie w domu. Reszta elementów, jak właśnie tutaj. Koszulka termokurczliwa, nożyk, to są wszystko takie podstawy dodatkowe, które po prostu przy lutowaniu się przydają. Z mojej strony to tyle. Trzymajcie się, pozdrawiam, dajcie znać w komentarzu, jak Wam się podobało i kolejne ciekawe filmiki niebawem. Subskrypcję oczywiście na dole zostawcie, łapka w górę i komentujcie. Cześć Wam!